The countless numbers hunger for worldwide renown. All the pimping sons of plunder will roll up their sleeves, all searching for the answers they don't even care to know. Give it to me, give it to me, you like it.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Darth Camillus. Ta gra to, jak widać, Mousecraft. I chciałem pomóc troszkę twórcom tej gry, bo to jest gra polskiego studia Crunching Koalas. Chciałem im troszkę pomóc, ale mamy za głośną muzykę. I pokazać wam tą grę po prostu. Możecie albo bezpłatnie zapisać się do testów beta tej gry na wczesnej wersji, tak jak tutaj alfa, albo wspomóc dotacją, za co otrzymacie już troszkę późniejszą wersję gry. Zaczynamy, mamy tutaj dwa tryby gry. Puzzle i Arcade. Arcade na razie jest może polski język? Nie. Arcade na razie zostawimy. Później wam ewentualnie pokażę. Zacznijmy od puzzle, level pierwszy. To nie będzie jakaś długa seria, to będzie tam 3-4 odcinki, myślę, że damy radę. Help the cat in his experiment by leading these mice to this cheese. Czyli mamy pomóc temu steampunkowemu kotu. Dobra, ale ja już widziałem ten. Ja już widziałem tutorial, dobra, ale nieważne, wy nie widzieliście. Ten steampunkowy kot robi sobie eksperymenty na myszach. No i klikamy kółeczko. I te oto myszki. Myszy mogą skakać tylko jeden blok w górę. Ale my mamy tutaj, dostaliśmy taką oto kosteczkę, którą stawiamy tutaj. I teraz nasze myszki, które nie mogą wejść też wyżej, wrócą się i przejdą sobie dalej. Jest to gra logiczna, jak widać, z bardzo przyjemną oprawą graficzną i dźwiękową. Zobaczcie na tego kocura, nie? Steampunk od niego bije, te gogle tutaj. W ogóle nie wiem, co on ma na nosie tutaj, bo to nie są oczy. Dobra. Pierwszy level zaliczony, to nie było trudne. Teraz idziemy dalej. Mamy kolejny level i mamy się nie śpieszyć.
Chciałem podziękować, tak jest. Tu nasze myszy. Tu możemy postawić to. Tak jest. Tu możemy postawić to. I tu możemy postawić to. Mamy wszystko. Wychodźcie, myszki. Znaczy tak, generalnie bardzo fajny pomysł na grę. To jest taka gra podobna do Nightmares from the Deep, którą już pokazywałem, także nie wymaga jakiegoś specjalnego skilla w kontrolowaniu myszki, klawiatury czy czegokolwiek. Wystarczy pomyśleć, a takie gry na pewno są potrzebne. Tutaj możemy tak, klikając prawy przycisk nam się obraca, ja to wszystko już wiem. Mamy dwie kostki, więc jedną kostkę na pewno postawimy tu, to jest ewidentne. Drugą kostkę postawimy tu. I tego gościa, o, postawimy tak. Dobra, wszystko jest ustawione. Te początkowe levele na razie są bardzo łatwe, bo to jest też wersja alfa. Znaczy, twórcy wypuścili już chyba beta. Walczą o Steam GreenLight, także głosujmy na nich też, bo wiadomo, polskie studia trzeba wspierać. A gra jest bardzo fajna, dostałem coś. Anima Shard. Starożytny, silny kryształ, no, który oczywiście wzmacnia nasze osiągnięcia punktowe na każdym poziomie, jeżeli nasze myszki to zbiorą. Idziemy dalej. Idziemy sobie dalej. Odcinki będą trwały około 20 minut, żeby nie przesadzać, bo tu też nie dzieje się aż tyle. Tu widzę, tak żeby one to sięgnęły, to nie to. Może to. Tak, sięgną to. Teraz tutaj. Tak. I teraz trzeba zrobić tak, Żeby dały radę tutaj. Zobaczymy. Żeby zrobić perfect level. Tak, kot się cieszy, kot się cieszy, idźcie myszorki. Czy nie zabije się spadając? Nie zabiła. No to dobrze. Mysz spada zawsze na cztery łapy. I mamy perfect. Tak jest. Kolejny level perfect. Tak jak mówiłem, te początkowe to są związane z tutorialem jeszcze. Także spokojnie tutaj na razie jeszcze nie wysilam specjalnie umysłu. I mamy tutaj... Dobra, nie chcę podpowiedzi, nie chcę podpowiedzi, chcę sam na to wpaść. Czyli musimy tak. Musimy zebrać... Puszczamy myszy. I jak one przejdą tu na górę, to tu postawimy klocek. Dokładnie tak jak pokazują nam zielony cień tego klocka. Teraz one nie mając wyjścia tutaj, wrócą się i nie mogąc przejść tutaj z powrotem, pójdą na górę do serka, przy okazji biorąc kryształ i sprawiając kotu nieziemską radość. I perfekt. Tak jest, następny level. Widziałem dalsze levele, no bo musiałem sprawdzić, jak to się nagrywa, wiecie, tam takie... To, czym się tłumaczą nagrywający, jeżeli nie potrafią czegoś przejść i przechodzą to poza odcinkiem, czyli musiałem sprawdzić, czy się nagrywa. Tak. Mamy jedno to i jedno to. To bym postawił tu. Tak. A to postawiłbym tu, ale to za chwilę. Najpierw wypuśćmy myszy. Release the Kraken. I to postawimy tu, jak one tylko przejdą. Bo jeżeli byśmy postawili teraz, to zabijemy je. Nie można stawiać klocków na myszy. Aj, fuck. A, już myślałem, że zlamiłem. Ale zlamiłem. I tak zlamiłem. Bo one nie wskoczą tu. Powtórzmy, powtórzmy, powtórzmy. Wszystko od początku. Ten powinienem postawić tak. No właśnie. I teraz wypuśćmy mysz. Dokładnie myszy. W liczbie 3, jak mówią polscy komentatorzy.
Proszę bardzo, i teraz powinno być dobrze. Mamy level 6. Myślę, że 3 odcinki na przejście Puzzle Mode, który ma 20 leveli w tej wersji gry. No i jeszcze odcinek na pokazanie Arcade Mode'u i Level Creator. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Szkoda, że w tych... To jest fajny ekran w ogóle ładowania, nie? Że niby jedziemy na taśmie dalej. I teraz mamy tutorial, że myszy mogą spaść tylko z 3 kratek, inaczej się zabiją. No nie jest to trudne, bo to pokazowy level, co mamy zrobić. Stawiamy tutaj, wypuszczamy myszorki. I one sobie spokojnie z 3 skaczą, ale 4 już by je zabiły. Mamy level 7, który też będzie perfekt. Nie wiem, czy uda mi się wszystkie przejść na perfekt, tego nie gwarantuję, bo jednak tutaj trzeba trochę pomyśleć, a jednocześnie mówić i myśleć nie jest do końca łatwo. O ekranie ładowania już wspomniałem. W ogóle zobaczcie ta grafika z tyłu. Bardzo fajny, nie? Gdzie są te kryształy? Tu są. Tu mamy 4 wysokości, więc myszy to zgarną jak tak. Potem one muszą wyjść stamtąd. A ja muszę postawić klocek tak, tak. Dobra, ale na razie wypuśćmy je. Ale tu... A, dobra. I tak muszę go postawić, żeby było dobrze. Te tetrisowe kształty, bardzo fajne tych klocków. Szybciej, myszki, szybciej! Bo was trafię. Dobra, mamy. No i powinno być kolejny level perfect. Nie wiem, co by się stało, gdyby któraś z myszy nie doszła do serka. Chyba nie dałoby rady przejść levela. Punkty, te kryształy nie wpływają na to, czy się zaliczyło poziom, czy nie. Coś tutaj mamy. Co to jest?
Destruction Token. Aha, czyli możemy niszczyć klocki, które są tak postawione, znaczy które są postawione przez nas lub przez grę, ale tylko te pomarańczowe przy użyciu tego Destruction Token, który mamy teraz jeden. Click Enter Destruction Mode, dobra, ja to wiem. Czyli na początek oczywiście musimy niszczyć to. Boom, fajnie. Teraz tak, żeby było dobrze, trzeba już pomyśleć, to już jest 9. poziom. Jak to spadnie tu, to one dadzą radę wejść, nie? Dadzą radę, dobra. Wypuśćmy je. Mamy destruction. Jeden, drugi. To sobie usuńmy w trakcie ich marszu. I teraz poczekamy. A, fuck. To trzeba zrobić. Aj, myślałem, że zginie. Nie zginęła. Dobrze, bardzo ładnie. Idź, myszko, na górę. Dobra, mamy kolejny perfect level. Udało się. Tak jak mówiłem, to nie będzie długa seria. Tak, to jest dosyć trudny level i pewnie na nim dzisiaj skończymy, bo mamy już około 15 minut z tego co widzę. A do tego nie doszedłem poza nagraniem i wiecie, to jest dosyć trudne. Najpierw bym wypuścił myszy. Spróbujmy. Wypuszczę myszy. Potem położę to. Jak one już wezmą sobie tego kryształka i wrócę tam z powrotem na górę, to wypuszczę to. Przez co wezmą to i to. Dobra.
I teraz już po tym manewrze możemy spokojnie zakończyć level, ale jednak myślę, że chcielibyśmy zdobyć też resztę punktów, nie? Proszę bardzo. A, i znowu zlamiłem. Ale to można cofnąć, mamy opcję cofnij. Tylko teraz trzeba będzie poczekać, aż myszki przejdą i postawić klocka tak. Tutaj będzie pewien problem z tym, jak zdobyć te punkty stąd. Żeby one tam nie spadły i nie zostały na wieki. Mamy 3 wybuchowe. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Nie masz jakiejś podpowiedzi, kocie? Tak, możemy... Coś na pewno muszę wysadzić, tylko to. I one tutaj zdobędą punkciaszki. Jakbym wysadził jeszcze to, to nic mi to nie da. Ach, fuck. Wysadźmy to. Bo jak postawię tutaj to, to dalej mi to nic nie da. Jak postawię tutaj to, to one nie wejdą. Postawienie tutaj tego nic mi nie da. A, tu już jest bardziej skomplikowana zagadka. Jak zdobyć wszystkie punkty? Pewnie muszę coś jeszcze wysadzić. Chyba wiem. Chyba wiem, chyba wiem, chyba wiem. Tylko niech one sobie spokojnie gdzieś tutaj pójdą. Tutaj. I potem one sobie... Daj mi to. One sobie przelezą tu i wrócą tam. I wtedy jak ja postawię to tutaj, będą miały schodki. No pewnie, że tak. Nie wiem, na co ja liczyłem. Ale tak jak mówiłem, tutaj na tych levelach od 10 w górę zaczynają się już małe schodki. I mam jeszcze jeden wybuchowy token, którym niszczymy to. I dzięki temu nasze myszki idą prosto do serka.
W następnym odcinku pewnie nie uda mi się pokazać 10 leveli. O, co to jest? Coś dostaliśmy. Jelly Brick. Aha, czyli z tego można... Na to można lądować z wyższej wysokości niż 3 bloki. Dobra. Perfekt. Perfekt, tak jest. I tak jak mówiłem, to był ostatni level. Zobaczymy, co będzie w następnym. Ja miałem je przechodzić poza nagraniem, żeby się nie, co ja chciałem powiedzieć? A, miałem przechodzić poza nagraniem, żeby się tak bardzo nie męczyć, ale ta gra naprawdę sprawia mi przyjemność i chyba przejdziemy ją całą tylko na nagraniu, żebym troszkę się pomęczył mózgowo tutaj razem z wami. No dobra, nie będę tutaj ustawiał tego Jelly Bricka. Zrobimy to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że gra wam się podoba. Jeżeli tak, to na stronie producenta, podam wam stronę producenta, znaczy tego studia Crunching Koalas w opisie filmu. Wchodźcie tam. Tam są również, jest inna gra, w którą możecie pograć za darmo w wersji alfa. Ja tam tej gry nie pokażę, bo nie bardzo mnie przekonuje, ale ta jest świetna naprawdę. Dobra. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to dziękuję wam bardzo serdecznie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza. Zapraszam też na Steam GreenLight, gdzie możecie wspierać tą grę właśnie. No i co? Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście oczywiście. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i cześć!